Przyjrzymy się naszym myślom i znowu z krótką kontemplacją. Może już teraz usiądźcie sobie po prostu wygodnie.
Myślałam, że powiesz, połóżcie się.
Nie, połóżcie się, to nie. Ale może też zamknijcie oczy, bo to będzie dobrze sobie zamknąć do tego oczy. I to wyobraźcie sobie następującą sytuację, która ma miejsce w biurze. A jeśli obecnie nigdzie nie pracujecie lub nie pracujecie w środowisku biurowym, to po prostu wyobraźcie sobie, jak tylko możecie wyobrazić sobie takie miejsce. Może z przeszłości w jakiś sposób. I teraz jest sytuacja, scenariusz numer 1. Czujesz zadowolenie, bo wraz z osobą, z którą współpracujesz, zostałyście właśnie pochwalone za dobrze wykonaną pracę. I wkrótce potem, przechodząc przez biuro, spotykasz inną znajomą osobę, która mija cię szybko, mówiąc, że nie może się zatrzymać, aby z tobą porozmawiać. Co przychodzi ci do głowy?
No zazdrość.
Na razie tak. Zapamiętaj tę myśl. Zapamiętaj tę myśl, która ci teraz przyszła do głowy. A teraz scenariusz numer 2. Czujesz przygnębienie, bo przed chwilą między osobą, z którą współpracujesz, wywiązała się kłótnia. Wkrótce potem, przechodząc przez biuro, spotykasz inną znajomą osobę, która mija cię szybko, mówiąc, że nie może się zatrzymać, aby z tobą porozmawiać.
To ta osoba, z którą się pokłóciłam, tak? Czy wywiązała się inna?
Nie, inna osoba.
Mhm.
I co ci teraz przychodzi do głowy?
Nie ma czasu.
Zapamiętaj tę myśl.
Mhm.
No i kiedy jesteś gotowa, otwórz oczy. Teraz znowu sobie patrzymy, co nam się pojawiło. Czyli mamy takie dwie sytuacje, tak? W jednej sytuacji Jesteśmy w stanie zadowolenia, tak? Zostałyśmy pochwalone, tak?
Mhm.
A w drugiej sytuacji no, czujemy jakieś przygnębienie, tak? I teraz przechodząc przez biuro widzimy jakby jakąś inną znajomą osobę, która przychodzi, nie ma czasu się zatrzymać, nie ma czasu się z nami porozmawiać. Jaka myśl się pojawiła przy tej pierwszej sytuacji? Kiedy jesteś zadowolona? Kiedy masz dobry nastrój?
Że nie ma czasu porozmawiać, no śpieszy się.
Tak, że śpieszy się.
Tak.
Spieszy się?
Ma dużo pracy pewnie, wiesz, zajęta jest czymś ważnym.
Mhm. Mhm. To poczekaj, najpierw przeanalizujemy Asię. A przy przygnębieniu?
A przy przygnębieniu to pewnie nie, nie, a ja miałam myśl taką, że mnie nie lubi.
Pewnie trzyma stronę tamtej.
Że mnie nie lubi.
Mm. Mhm.
Że mnie olewa, ignoruje.
Okej. Mhm.
No, o takie miałam myśl.
No nie wiem, że trzyma stronę tamtej koleżanki czy tam kolegi i wie, że to była moja wina w tej
Okej.
Ja też
sytuacji.
A że tamta ją
pomyślałam,
Trzyma...
wtajemniczyła w tą kłótnię i teraz
Tak, tak.
Przepraszam, trzyma stronę tamtej.
tak.
Mhm.
że wie o konflikcie. Tak, ja też o tym
Tak.
A to jeszcze to mi już tak nie przyszło tak bardzo.
pomyślałam.
Tylko bardziej
A tutaj co ci pojawiła, Kasia?
Że nie ma czasu.
Okej. Mhm.
nie ma czasu.
A Sylwia u ciebie?
U mnie podobnie. W pierwszej sytuacji, że spieszy się, a w drugiej sytuacji, że pewnie wie o konflikcie.
Mhm.
Że pewnie przyplotkowała już. <laughs>
Kurde, ale to w ogóle mi to do głowy nie przyszło.
Już się namówiły przeciwko mnie.
Tak.
A coś u ciebie, Jola?
Nie, ja zupełnie odwrotnie.
Odwrotnie!
Zupełnie odwrotnie.
Tak, ty właśnie odwrotnie zareagowałaś.
Więc jestem bardzo zdziwiona, bo przy zadowoleniu, prawda, przy nagradzaniu ta osoba, która mnie mija, bez słowa komentarza, wzbudza moją podejrzenie zazdrości, że jest zazdrosna o ten
No, tak, tak. Też to zauważyłam.
Okej.
sukces.
Mhm, ciekawe.
A druga sytuacja to
Mhm.
A, bo tamta by chciała być pochwalona, tak?
niezadowolenie.
A kiedy jesteś przygnębiona?
Nie, no, jak jestem przygnębiona i mnie mija, to wtedy myślę o niej, pewnie jest zajęta.
Że się śpieszy. Tak. Powiedziałaś nawet, że się śpieszy.
Zupełnie odwrotnie.
Odwrotnie.
Tak, tak, tak. Ja zauważyłam, że Jola tak to skomentowała.
Tak. Tak.
Zareagowała, no.
A jako pierwszą myśl.
Ja się zdziwiłam w ogóle.
Może jakbym się zastanowiła, to może by było inaczej.
<laughs> Ale wiesz co, ja się zdziwiłam twoją reakcją i sobie tak pomyślałam, kurde, to ze mną jest coś nie tak chyba. Od razu tak do siebie.
No to już kolej, zobacz jaka myśl.
Nie no, na razie jestem w mniejszości.
Tak, od razu, tak samo jak przy nie lubię.
No dobrze.
Jestem w mniejszości, więc to ze mną jest nie tak.
Okej.
Niestety.
<laughs> Statystyki nie kłamią, mówisz?
No niestety, no.
Myślę, że to jest do obserwacji.
No.
No dobrze, ale jakby jak patrzycie na to, zobaczcie, to jest ta sama sytuacja, to jest ta
Skierowanie do lekarza.
Mhm.
sama sytuacja. Idę przez biuro, mija mnie osoba, nie zauważa mnie, nie ma czasu. Ale ja mam inny nastrój.
Mhm. Tak.
W tej samej sytuacji mam raz dobry nastrój,
Mhm.
Mhm.
a drugiej mam zły. Co, powiedzcie, co tu widzicie?
Pryzmat danej sytuacji. Przez pryzmat patrzymy.
Czyli nasze myśli tak naprawdę są też wynikiem tego, w jakim jesteśmy nastroju, nie?
Mhm. Mhm.
Tak?
No tak, nasze nastawienie.
No, pamiętacie, w sesji drugiej robiłyśmy takie ćwiczenie spacer ulicą?
I co z tym
Tak.
To była ta online, to ja nie wiem, co tam
spacerem?
Że nas mija ktoś i nie zwraca na nas uwagi, co czujemy.
było.
Aha, no.
A.
No właśnie. I wtedy patrzyłyśmy to, jak myśli wpływają na nasz nastrój, tak?
Mhm.
A tutaj przyglądamy się temu, jak nasze emocje i nasze nastroje wpływają na nasze myśli, tak? Czyli myśli, emocje, nastrój. W tej sesji pierwszej, drugiej, przepraszam, patrzyłyśmy na ten wpływ, na ten schemat, a dzisiaj sobie popatrzyłyśmy na to, jak to wygląda z drugiej strony, jak emocje wpływają na nasze myśli, tak?
Czyli co, emocje nasze zakrzywiają myśli? Przekłamują myśli.
Ale myśli też wpływają na emocje.
Mhm.
Jaki wniosek Wam się nasuwa?
No raczej, że myśli wpływają na emocje. Jeżeli jestem pozytywnie w dobrym nastroju, to i będę lepiej patrzyła na świat i na ludzi.
Mhm.
Ale co, najpierw jest myśl, a później emocja?
Najpierw jest myśl. Myśl powoduje emocje, chyba.
Ja myślałam, że jest zdarzenie, emocja i myśl.
Albo odwrotnie. Właśnie może być i tak, że nad emocji może...
No nie wiem, bo u mnie chyba inaczej.
No, tutaj właśnie pokazuje, że to jest koło, że to jest jakby,
Tak właśnie. Tak.
Tak się kręcimy, aha.
że to jest to, że jesteśmy w takim ruchu, tak?
Aha.
Jedno wpływa na drugie, ale tak naprawdę to, że to są wszystko generalnie przemijające stany, tak?
Mhm. Mhm.
Zarówno i emocje, jak i myśli, tak?
Są teorie.
I że te myśli tak naprawdę, to co jest tematem naszej dzisiejszej sesji, one nie są prawdziwe, tak? One nie są faktami, tak? Bo to nie jest fakt, tak?
No bo
To nie jest fakt, że ona mnie olewa albo że ona mnie nie lubi. Bo ta myśl była tylko i wyłącznie wynikiem tej mojej konkretnej sytuacji, tak?
Impulsu. Chwila chwilowego.
Bo w zupełnie innej sytuacji pomyślałabyś sobie, spieszy się, Nie ma czasu.
Uhu. No tak, jak mi się...
Widzicie to, że to nie jest jakby ta myśl, która się tu pojawiła, nie jest prawdą ostateczną, nie jest takim faktem.
Mhm. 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 Mhm.
Ale ja bym to jednak na wiele sposobów mogła wytłumaczyć, bo dlaczego ja tak powiedziałam przy osobie, która jest w tej drugiej, to jest, co to jest?
No.
To jest po przejściach jakichś nieprzyjemnych.
Przygniemienie. Przygniemienie.
Mhm.
Przykro mi. Przykro mi, jestem w takim przykrym nastroju i też potrafię ten przykry nastrój odczytać w innej osobie.
Mhm. Czyli że się tobie, akurat u ciebie się jakoś tam taka empatia.
Tak, tak, raczej właśnie tak bym wytłumaczyła to, że powiedziałam, że się śpieszy.
Mhm. A tutaj, że ktoś ci zazdrości, tak?
A tutaj ktoś nie chce ze mną rozmawiać, bo odniosłam sukces.
Mhm.
To też mogę to obronić.
No ale to jest, ja wiem, tylko wiesz, to jest twoja indywidualna interpretacja tej sytuacji, no nie?
Tak, tak, tak.
Tej samej sytuacji, więc to też pytanie, wiesz, z czego to na przykład, nie wiem, wynika, jaki jest kontekst tego,
Tak, tak, tak. Ale
Właśnie z czego wynika, że ty
że ty tak wynika?
wiesz co, już mówię, z otwartości osób wokół mnie.
myślisz, że od razu się ktoś zazdrości?
W znaczeniu takim, że musisz wierzyć w dobre intencje osoby, to ta osoba może ci na głowę wejść i jej wybaczyć.
Mhm. Mhm.
Po prostu wiara w dobrą intencję drugiego człowieka.
Mhm.
Mhm.
Ja miałam taką <laughs> sytuację, słuchajcie, współpracowałam z pewną biegłą księgową sądową, miałyśmy tam jakiś układ zawodowy i to była osoba tak pioruńsko niesłowna. No, czekałam, na nikogo w życiu nie czekałam tak długo nigdy jak na tę osobę. Nie byłam w stanie się na nią gniewać. To była tak osoba ujmująca i szczera w swoich uczuciach, powiedzmy, przyjaźni czy współpracy, że wszystko mogła ze mną zrobić.
Mhm.
Ale to była <laughs> jedna jedyna. Na inną nie jestem w stanie tak zareagować na takie zachowania nieodpowiednie.
Mhm. A tutaj myślałaś o konkretnej osobie?
Czyli nie.
Jakaś konkretna osoba ci się pojawiła?
Tutaj nie, tutaj to był taki też odruch, dlatego że też w biurze kiedyś miałam taką sytuację, bo ja księgową jestem. Osoba w małym zespole, szef, ja i taki kombajn, dziewczyna, która pracowała na 3 etaty, bo była genialna. Naprawdę, tylko duża różnica wieku między nami była. Zarzuciła mi jakiś błąd dosyć duży. Ja jej udowodniłam, że ten błąd nie jest mój. <clears throat> Położyłam niezbyt delikatnie dokumenty na jej biurku. <clears throat> Aha, i osoba jeszcze, która dosyć oschła, tak z zasady była. I akurat się zbliżały moje imieniny.
I podarowała mi, słuchajcie, plastikową bransoletkę, która kosztowała 5 czy 10 zł i to był dla mnie najcenniejszy dowód, no nie wiem, przełamania tej sytuacji nieprzyjemnej między nami.
Mm. Mhm.
I na długie lata zostałyśmy w kontakcie oficjalnym, ale do tej pory.
Mhm.
Więc przez, nie wiem, 20 lat albo ile lepiej, po prostu na zasadzie myśl o mnie dobrze.
Mm.
Bo sama myśl źle o kimś, jeżeli ktoś myśli, już rani, prawda?
Tak, oczywiście. Czyli ta życzliwość.
Ta życzliwość. Więc automatycznie moje postrzeganie tej osoby się zmieniło once forever, na zawsze w ogóle.
Mówią, że emocje są zaraźliwe.
Przez taki naprawdę najmniejszy, <laughs> najmniej kosztowny gest. Ale jak ten gest czytasz? Pomyślała, zrozumiała, przeprosiła. Tym gestem. Najmniejszym, bransoletką za 5 czy 10 zł. Mam ją do dziś.
Jesteś bardzo podobna do mojej mamy. Dla niej liczą się takie małe... W sensie masz, nie wiem, czy słyszałaś o kolorach mózgu?
Nie chyba.
To jest postrzeganie przez... Ojej, to już na dłuższy czas, ale generalnie jesteś niebieska.
Aha, to dobrze. Ale mam nadzieję, że to jest
<laughs> Analityczna.
To jest to Inside Discovery?
pozytywne.
Inside Discovery? Albo DISC?
Coś takiego, tak.
DISC.
No.
Czyli bardzo dla Ciebie ważne są takie
No.
Gesty.
właśnie gesty, emocje,
Tak. Co potrafi wygumkować wszystkie błędy.
słowa ludzi.
Potrafi to wygumkować, nie ma ich.
Mhm.
A są osoby, które po prostu jak już zajdą, to już nie wyjdą. Tobie za skórę, załóżmy, tak? Ale staram się unikać takich osób.
Mhm. Coś jeszcze Wam się tutaj nasuwa, jak patrzycie na to?
No, są teorie, że nie jesteśmy naszymi myślami i emocjami. Ale ja tego nie rozumiem do końca, powiem szczerze.
Jeszcze raz powtórz. Jak powiedziałaś, powiedz.
Dobrze, to...
Że niektórzy twierdzą, że na przykład ten Eckhart Tolle, że nie jesteśmy naszymi myślami i emocjami, ale ja tego nie jestem w stanie do końca ogarnąć w swoim.
No ale właśnie to co
No.
No wiem.
próbuję Wam tutaj, <laughs> to próbuję Wam jakby unaocznić, tak? Że to są jakieś przemijające stany, że to tak jak żeśmy oglądały te swoje myśli na ekranie w kinie, tak? I ten dystans, złapanie tej, po prostu tej świadomości tego, że właśnie okej, to się dzieje, ale dlaczego tak się dzieje? I z czego to wynika, jaki jest tego kontekst,
Danie sobie czasu.
naprawdę jest po prostu uwalniający. Po prostu poczucie, że to nie jestem ja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Przeczytam Wam takie dwa cytaty, które mi się jakoś tak nasunęły przy przygotowaniach do tej sesji. Chiński filozof Lao Tse, VI wiek przed naszą erą. Znane Wam może? Uważaj, napisał
Chyba tak, to jest filozofia cała, taka książeczka nawet wyszła.
tak, filozofia. Mhm.
No.
Twórca taoizmu.
Mhm, mhm.
Uważaj na swoje myśli, stają się słowami. Uważaj na swoje słowa, stają się czynami. Uważaj na swoje czyny, stają się nawykami. Uważaj na swoje nawyki, stają się charakterem. Uważaj na swój charakter, staje się twoim przeznaczeniem.
No i bardzo piękne. Prawdziwe. No.
Ale wszystko zaczyna się od myśli, którą tu widzimy, że można zmienić.
Tak, no. Mhm, mhm.
Jeżeli troszeczkę świadomości w to, że tak powiem, puścimy.
Popracujemy.
Jak charakter może być przeznaczeniem? Tego ostatniego nie rozumiem.
No, kształtuje to, co się wytwarza, co się dzieje w twoim życiu tak naprawdę.
Osobowość twoją, tak? Mhm.
Mhm, okej, dobra.
I uwaga, inny, Marek Aureliusz, filozof, cesarz rzymski, ale też filozof, napisał taką książkę, która też jest bardzo przez nauczycieli uważności polecana. Rozmyślania, znane Wam może?
Nie, nie.
Marka Aureliusza. Nasze życie jest takim, jakie uczyniły je nasze myśli. As simple as that.
Mhm.
Dobrze, widzę duże zmęczenie tutaj.
Nie, ja to zawsze pod koniec się rozkręcam, tak.
Rozkręcasz się. To co, masz jakieś refleksje?
Właśnie, że przychodzę taka bardziej zmęczona i zaspana, a później jakoś tam.
Mhm.
No tak, gdyby tak głębiej <laughs> wejść jeszcze w ten temat, to nawet najbardziej optymistyczne myśli nasze czasami nie są w stanie zmienić sytuacji albo osoby innej. No, możemy się starać i pewnie też dlatego się spotykamy tutaj, ale tak do końca to tak się nie da. Można złagodzić, można coś tam porzeźbić, ale tak się nie da zupełnie przemienić.
Chyba nie chodzi o to, że...
Ale możesz zmienić swoje doświadczenie myśli, tym, w jaki sposób się nastawiasz do danej sytuacji, tak?
Ale ważne są intencje. Mhm. Mhm.
To na pewno możesz, to ma na myśli, tak?
Tak.
Że nasze życie jest takim, jakie uczyniły nasze myśli.
Aha, no dobrze. Na potwierdzenie tej tezy. Mam sąsiadkę, 80, nie, 7, no strasznie by się obraziła, 75 lat, osoba aktywna prowadząca zajęcia dla kobiet. 2 razy w tygodniu, więc skacze i gimnastykuje się. Ma kawalerkę na dole, nigdy jej nie zamyka. Ma kota, zawsze jest otwarty balkon. Ja rygluję drzwi, bo już byłam 2 razy okradziona.
Zamykam, uważam, zwracam uwagę. Ona w ogóle tego nie robi. Jeszcze nigdy jej nikt nie okradł. Bo ona ma pozytywne myśli. Ona mówi, to jest niemożliwe, żeby mnie ktoś okradł. Po prostu. A ja idę, pukam, patrzę, otwarty balkon i pukam i
Ale ja uważam,
A może ma brzydkie drzwi i nikt nie sądzi, żeby miała coś wartościowego w mieszkaniu.
zamykam.
Ja od dzisiaj sobie będę myśleć, że wygram totolotka. Może wygram.
No ja myślę, że tak, że te dobre myśli też kreują, przyciągają do nas
Naprawdę.
Ale coś w tym jest, że...
los.